Witaj, Jolu, alleluja!
Alleluja.
Dzwonię do ciebie, ponieważ nasza wczorajsza rozmowa to był wtorek. Dzisiaj jest środa i się po prostu dzwonię do ciebie dzisiaj specjalnie, żeby nagrać to świadectwo, ponieważ tak mnie ono dotknęło, to co wczoraj powiedziałaś, że mówię nie, musimy się podzielić tym z innymi osobami, bo widzę, jak Pan Bóg działa poprzez twoje świadectwo, że, że działa w tobie, ale też to świadectwo dotknęło mnie, bo ja też go prosiłam o znaki.
Tak.
Pamiętasz, jak żeśmy się spotkały w, w zeszłym roku, znaczy rozmawiały przez telefon tylko w zeszłym roku w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i dałam twojej córce dużo książek.
Rozumiem. Tak, pamiętam.
Właściwie miałam taką myśl, żeby dać jej książki. Wzięłam z półki swojej książki, takie nawet, które świeżo kupiłam, ale jakoś tak mnie poruszyło, Ania, daj te książki.
Tak.
No i w torebkę załadowałam i dałam twojej córce te książki. I ty teraz opowiedz.
Wiesz, i, i widzisz, i wtedy, i wtedy, dając te książki, zaczęłaś nieświadomie, może ty świadomie, prawda? Ale do nas nieświadomie książki przyszły do nas. I książki leżały w tym samym miejscu, w tej samej folii, aż w końcu po jakimś czasie, być może, że to było po pół roku, tego to już nie wiem, ale to było nie tak sobie, że ja zajrzałam, bo po prostu chciałam zobaczyć, jakie tytuły, z tyłu co pisze, czy to mnie zainteresuje, czy nie zainteresuje. Tylko zaczęłam rozmyślać o Panu Bogu, chodząc do kościoła, patrząc na, y, u nas, y, w naszej miejscowości, na y, piękny jego obraz. I on mi powiedział, po prostu on mi powiedział, miłosierny obraz, duży, wielki, twarz, coś mi chciała powiedzieć. Także nie mogłam zbytnio się skupić na modlitwie w kościele, tylko stale patrzyłam. Więc <clears throat> drogą do domu, jak szłam, myślę, coś Pan Jezus ode mnie chce. Coś Pan Jezus ode mnie chce, bo ja ciągle tylko od Niego chcę bez przerwy, a to to, a to to, stale od Niego coś proszę, ale nie daję nic ze siebie. To jest za mało iść do kościoła i tylko się pomodlić. Więc, więc mam obrazeczek w domku, no i mówię swoimi słowami. Wiesz, Panie Jezu, poznać bym chciała Ciebie bliżej, poznać bym chciała odkryć Twoje tajemnice, Po prostu tak jak poznaje się człowieka. Poznaje się go najpierw imieniem, a potem jak się go polubi, to by chciało się poznać jego, jego w ogóle pochodzenie, jego... A ja nie wiem o tobie nic, mam sześćdziesiąt lat i widzisz, niby cię kocham, ale co to za miłość, jak ja o tobie nie wiem nic. Pozwól mi, pozwól mi odkryć przed tobą jakieś tajemnice. Nie wiem, w jaki sposób to zrobisz, czy mi kogoś, kogoś, jakąś koleżankę, czy mi, czy mi po prostu, nie wiem, jak mi to zrobisz, w jaki sposób. Więc czekałam, modliłam się i czekałam. Książki leżały. Aż pewnego razu odkurzam. Odkurzam i jak zwykle muszę książkę wziąć do ręki. Usiadłam chwilę, żeby odpocząć, przejrzałam te książki. Patrzę, no, mówię, fajny tytuł. Więc zacznę, mówię sobie, w wolnej chwili po obiedzie zawsze odpoczywam, więc po prostu zacznę sobie czytać. Przeczytałam y, pewną, y, nie od razu przeczytałam tą, co trzeba, ale przeczytałam piękną książkę y, o Ameryce, jak y, z Łodzi y, pielgrzymi, dwóch pielgrzymów poszło krzyżem przez Amerykę i przez wszystkie Stany Ameryki, y, Stanów Zjednoczonych.
Mhm, mhm.
No, bardzo mi się podobało. Serce mi zaczęło walić, bardzo mi się podobało. To był taki jaki przedsmak tego, co mnie dopiero spotkało. Więc całą przeczytałam, dowiedziałam się dużo rzeczy i dalej patrzę, no co by tu jeszcze z tej kupki po prostu przeczytać. <clears throat> Wzięłam następną książkę i ciągle się w wolnych chwilach, ciągle po modlitwie sobie rozmawiam w myślach z Panem Bogiem i mówię, to jest dużo, ale ja jeszcze bardziej bym chciała Cię poznać, Jezu. Jeszcze bardziej bym chciała, żeby po prostu, żeby te, na, nadrobić te wszystkie chwile. Miałam sześćdziesiąt lat, wiesz, mam sześćdziesiąt lat, po prostu to jest, to jest dużo. Chciałabym jeszcze nadrobić, jeszcze więcej o Tobie wiedzieć. O, o Twojej y, po prostu posłudze, o Twoich y, uczniach, o, o, o całej Twojej historii, o Palestynie, o, o tym, gdzie byłeś, co robiłeś. Chciałabym wiedzieć wszystko i, i po prostu Ty mnie natchnij. I przeczytałam książkę, przeczytałam Życie Jezusa. I, po, i ta książka nagle zrozumiałam, Zrozumiałam, że ona nie dla mojej córki, tylko dla mnie. I aż mi dreszcze przeszły. Ja, jest, ja teraz jeszcze czytam tę książkę. Jestem w połowie i dlatego nie mogłam już wytrzymać. Musiałam się po, podzielić z Anną.
No i musiałaś do mnie zadzwonić. <laughs>
Musiałam, bo Pan Jezus mi kazał.
No widzisz, a, a, ale widzisz, Jolu, to, to było też przedziwne, teraz ja ci powiem historię, że to taki nie był przypadkowy dzień, kiedy zadzwoniłaś, ponieważ ja w poniedziałek wielu osobom powiedziałam, bo ktoś, ktoś dał pieniążki, ktoś się złożył, ktoś ofiarował darowiznę z innych książek, potem były sprzedawane, no i w każdym razie takie słyszałam, że mam zacząć to robić, żeby wysyłać na oddziały czy w miejsca, tworzyć takie biblioteki z książkami, żeby ludzie sobie rozdawali je.
Po prostu
No i kupiłam książki takie bardzo dobre, takie książki z duchem, bo tobie, córce, też dałam książki z duchem. W poniedziałek wysłałam pierwsze paczki.
tak,
We wtorek wysłałam paczki wszystkie i właściwie wszystkie książki już rozparcelowałam. I mówię tak, i dostałam gazety, i książki, i Pismo Święte powkładałam. I sobie myślę, Panie Jezu, czy to jest dobre? Bo przecież środki mi się pieniężne powoli kurczą. Czy to jest dobre działanie? Ty mi pokażesz, czy ja mam robić to dalej? Czy to ma sens? Czy to ludzi konkretnie dotyka? Żebym ja zrobiła kolejny krok dalej, to ty mi powiesz. I to był wtorek do południa, kiedy ty zadzwoniłaś. Ja byłam we w poniedziałek na poczcie i we wtorek rano. I ty zadzwoniłaś i mówisz, że książki, które ci dałam, no córce dałam, ale no, były u ciebie od kwietnia zeszłego roku, tak zmieniły twoje życie, twój stosunek, no jakby spotkałaś Pana Boga przez książki takie, bo ja, bo ja dałam książki ci z duchem, czyli książki o, o takiej tematyce, no które, które mogą człowieka zmienić.
tak, oczywiście. <clears throat> Tak,
Nie każdy potrafi od razu sięgnąć do Pisma Świętego, nie każdy, a taka książka czasami powie, otwórz mnie, otwórz dalej i potem czynisz następny krok.
tak, tak,
I dla mnie to było takie potwierdzenie, że Pan Bóg mówi, Ania, wysyłaj. Niech ludzie się dzielą książką.
tak,
Bo ty powiedziałaś też, że te książki zaprosisz sąsiadkę, żeby dać.
tak,
Że komuś dasz następnemu, żeby, żeby odpowiedniej osobie dać odpowiednią książkę, taką właśnie z duchem, żeby też się go zmieniła.
tak,
I dla mnie to było takie potwierdzenie, bo przecież my nie rozmawiałyśmy od kwietnia zeszłego roku.
tak,
A ty zadzwoniłaś do, dokładnie wtedy, kiedy ja już rozesłałam wszystkie paczki.
oczywiście. Aniu, tak, tak,
I, i ja się do Boga pomodliłam, Boże, Ty teraz mi dasz znak, czy mam zamówić kolejne książki, robić kolejne. Czy to jest dobry kierunek, czy Ty tego chcesz?
tak,
Nie, żebym ja tutaj się rozpalała, spalała i rozsyłała po prostu.
tak. A, a ja, Aniu, nie wiedziałam, nie wiedziałam, że ty prosisz Boga w tej chwili właśnie o to, tylko jakaś była moc we mnie, Po prostu taka, zadzwoń do Ani i powiedz, ona się ucieszy na pewno z tego, z tego powodu, masz jej się pochwalić. Jak na ciebie te słowa, po prostu te, te wszystkie słowa y, y, takie, to wszystko tak jakby od Boga, jakby On mi napisał tę książkę do mnie, że ty nie wiedziałaś o mnie tego, tego, tego i On mi powolutku mnie przygotowuje do przeczytania Biblii, bo ja zazdroszczę, jak ludzie mówią, że czytają Biblię, że, że po prostu nie rozstają się, że codziennie muszą przeczytać, a ja im tego zazdroszczę, jak słyszę, bo ja nie, pot-, nie mam Biblii w domu, nie potrafiłabym czytać jej, myślałabym, że to jest bardzo ciężka, bardzo trudna księga, żeby zrozumieć takimi słowami, ale to właśnie ta książka, którą, którą ty mi dałaś, przez ciebie Pan Bóg mi dał, ona mi tak jakby otworzy elementarz, jak dzieci uczą się, uczą się literek, uczą się składać, prawda, w, w podstawówce.
Tak. Tak, tak, bo to jest, Jolu, bo to jest, tak.
To jest elementarz, tak, do mojej, do mojej ciasnej głowy.
To jest
I jeszcze chciałam, jeszcze chciałam opowiedzieć, wtrącić jedną moją koleżankę, też ma na imię Jola, też do mnie zadzwoniła w niedzielę, która do mnie nigdy nie dzwoniła. Tak se tylko żeśmy kiedyś tam w kościele się widzimy, rozmawiamy, a ona do mnie zadzwoniła, wiesz, nie mam czasu, tak sobie, mam dużo czasu, tak sobie siedzę i tak sobie o tobie pomyślałam. Ja mówię, wiesz, to bardzo dobrze, że pomyślałaś o mnie, bo mam akurat czas, miło jest rzeczywiście, że, że ktoś nowy do mnie dzwoni, przecież się znamy. I żeśmy porozmawiały sobie na różne tematy o wnukach, o naszych dzieciach, ale później jej mówię tak, Jolu, wiesz co, przeczytałam piękną książkę. To była niedziela. Yy, niedziela, chyba niedziela to była. Przeczytałam tak, piękną książkę, Mój Chrystus połamany. Czy mogę ci tę książkę podrzucić? Chciałabym, żeby się podzielić po prostu. Yy, po prostu chciałabym, żebyś, yy, żebyś też yy, odkryła coś fajnego. Może rzeczywiście w wolnych chwilach przy odpoczynku yy, zobacz, jeżeli jej nie czytałaś, zobaczysz, jak może być pięknie opisane nasze życie codzienne, jak obok przechodzimy i nawet nie wiemy, że przechodzimy koło, koło Chrystusa, że On nam drogi wskazuje, bo bieg naszego życia jest za szybki, że czasami nie dostrzegamy tego, co powinniśmy dostrzegać. I ta Jola mówi jak najbardziej. Więc w niedzielę umówiłyśmy się w kościółku, że po mszy jej to tę książeczkę przyniosę. I tak się stało, ale mało tego, na mszy ksiądz Za kazanie powiedział nam takie kazanie, że człowiek jest niczym, jak dziennie nie przeczyta chociaż kilka wersów książki. Jest niczym. Przeraziłam się. Siedzę, buzię otworzyłam, serce mi wali, w torebce mam książeczkę, którą chcę przekazać następnej osobie, rozumiesz?
Mhm.
A tu ksiądz mówi słowami Boga do mnie, że to jest ważne, co ja robię.
No tak, tak ciebie to, tak ciebie to dotknęło.
Czytaj dalej, nie przestawaj.
Mhm.
Chociaż ojej, ciarki dostałam i szybko się, się czekałam, kiedy się skończy ta msza, żeby już szybko dać. I jak dawałam tę książeczkę, to mówię, słyszeliście, co o czym ksiądz mówił? Słyszeliście? Tak, słyszeliśmy. Mówię, widzisz, czy to nie jest po prostu coś ważnego, żeby dalej przekazywać sobie książkę? Sam ksiądz powiedział, dla niektórych, co się dzieli, to machną ręką, tak jak ja kiedyś bym tam machnęła ręką. Książka mnie tam obchodzi, mam swoje sprawy, mam ciężkie życie i, i co mi taka książka pomoże? Co mi słowa pomogą? <laughs> Jak się człowiek modli i prosi, Panie Jezu, pomóż mi, otwórz mi, otwórz mi swoje życie przed Tobą, bo chcę Cię więcej poznać. Chcę po prostu, żebyś był ze mną, żebym w taki sposób Ci podziękowała, podziękowała za to, co mi dajesz.
Tak, to on to robi.
I to trzeba zrozumieć, wyciszyć się w spokoju, pomyśleć, że nie dostaje się wszystkiego na tacy. No, nie dostaje się. Trzeba czasami czekać długo, prawda? Ja sześćdziesiąt lat wydarzyło się i będzie, i to nie jest, że to już jest wszystko wydarzone, to się zaczęło dopiero.
Tak, Jolu, ale to się wydarzyło. To się wydarzyło. I wiesz co? Tak, Jolu, i uwierz sobie, że ja po tej rozmowie z tobą wczorajszej od razu spakowałam paczkę, włożyłam do niej Pismo Święte, żebyś mogła dwa pisma.
Ja teraz jestem, tak, tak,
Z, z, jak otworzysz, to zrozumiesz. I następne książki, żebyś mogła się dzielić z innymi. Sama się podzielić do tych książek z duchem.
właśnie.
A ta książka, o której mówisz, to też była oczami Jezusa mistyka, czyli osoby, która spotkała, która daje świadectwo, jak spotkać Boga, jak, jak On do niej mówił. I dlatego świadectwa są bardzo ważne, bo świadectwa poruszają oczami Jezusa.
O której mówisz książce? Tak,
I dlatego świadectwa są bardzo ważne, bo świadectwa nas zmieniają. Dlatego nagrywamy to świadectwo, bo ono mnie zmieniło.
tak,
Ono mnie dotknęło, bo jest odpowiedzią na moje pytania, które zadałam Bogu.
masz rację,
Przecież ja nie wiedziałam, że zadzwonisz, a ciebie zmieniło, bo kiedyś dostałaś książkę, obchodziłaś i sama mówisz, że to coś się zaczęło w tobie zmieniać.
tak,
I wiesz co, Jolu, ja bym chciała, żebyśmy na koniec Pana Boga uwielbili za to, że jest, że do nas mówi, że nam daje odpowiedzi, że jest cierpliwy dla nas.
tak, tak,
I że nam posyła i rozmawia do...
Właśnie, żeby nas nie opuszczał, żeby nas prowadził. Tak, Aniu, jak małe dzieci, za rączki, takie małe, co jeszcze nie umią chodzić, się mogą przewrócić, to żeby nas trzymał i prowadził, i prowadził, i potem puścił dopiero.
Tak, i że do nas... No. Tak. Tak, i że jest obecny w Piśmie Świętym, w Słowie Bożym, że jest obecny w drugim człowieku, że jest obecny w książkach z duchem, które właśnie są też takim wstępem do czytania Słowa Bożego. Jest obecny po prostu w czasie mszy świętej, że po prostu On naprawdę żyje i króluje i niech tak się stanie w moim i Twoim życiu.
Tak, tak.
Amen.
Amen.